Czołem! Tu Krzysztof i ja, czyli Red2, z kanału Kanapowy Komandos. Po zeszłotygodniowych doświadczeniach z maszynką wielopaliwową dzisiaj postanowiłem jednak udowodnić, że używanie troszkę innej maszynki, czyli Wojska Polskiego, jest dziecinnie proste. Pomoże mi w tym nie kto inny, tylko Krzysztof. W drugiej części filmu będzie 2-3 słowa o sznurkach. No, ale to nieco później. Zapraszamy zatem
Do... nie wiem, w sensie...
do filmu.
Do filmu.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa i nocka akcji łaskawa.
Zaczynajmy zatem. Dzisiaj mistrzem ceremonii będzie Krzysztof i to on dzisiaj przygotuje sam dla siebie herbatkę. Zrobi to przy pomocy kilku elementów. Pierwszym z nich będzie
Kuchenka, jak... nie wiem jak się nazywa, ale okej.
kuchenka WP. Jest to kopia drugowojennej kuchenki Wehrmachtu wyprodukowanej przez firmę Esbit. Jakość pewnie inna, ale taniość przemawia za jej użyciem. Jak wobec tego będziemy jej używać?
Najpierw ją rozłożę. Najpierw ją rozłożę.
Trzeba ją najpierw rozłożyć. Pewnie trzeba ją będzie rozłożyć w ten sposób, żeby zobaczyć, czy kubek, żeby się kubek nie przewrócił.
No tak.
Ja może się odsunę, będę robił jako tło. Bardziej. Za mało otwarta? Pomóc?
Nie, teraz.
Nie trzeba. To teraz przymierz. Chodzi o to, żeby kubek leżał stabilnie, żeby się nie wywrócił.
Okej.
Pasuje, tak? Dobra. To teraz trzeba będzie do tego kubka.
Teraz muszę otworzyć to paliwo.
Dobrze, ja Ci pomogę może, bo to jest dość kłopotliwa sprawa. A Ty w międzyczasie nalej sobie tyle wody, ile będziesz chciał się napić herbaty.
Okej.
Pamiętaj,
Wlewam, nie wiem, 200 ml.
200 ml to jest szklanka. Jak wlejesz 400, to będziesz miał dwie szklanki.
A ja sobie 200.
200, dobrze.
Albo nawet 300 sobie.
Albo nawet 300, ok.
Okej.
A ja, żeby się nie denerwować w tym czasie, pomogę sobie małym wynalazkiem, bo pamiętam, że otwieranie tego paliwa to jest prawdziwy koszmar.
A ile to ostatnio otwierałeś?
Proszę?
A ile to ostatnio, tato?
Oj, kolego, chyba z dobre 5 <laughs> minut walczyłem z tym, szczególnie jak się ma krótkie paznokcie. Ale już sobie damy radę dzięki nożowi.
Tu chciałem tylko przypomnieć, ewentualnie wspomnieć, że kolega Kane, który udostępnił to paliwo, wspominał, że warto je sobie przełożyć do takiego metalowego pudełka po podgrzewaczu, no ale nie mamy, więc będziemy się posiłkować takim foliowym. Dobrze, czyli wody masz nalaną. Proszę bardzo, zaczynamy. Manierkę już możemy odstawić, żeby nam się nie wylała woda przypadkiem do maszynki. Wkładamy do środka. Nie, nie, całość, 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 nie wyciągaj.
Wiem, tylko że ja tego...
A, widzę Krzysztof ekologicznie. Dobrze, skoro bez tego, to bez tego. No i teraz musimy bezpiecznie odpalić, tak?
No.
Plastik zabieramy. Drugie paliwo czeka. Kijkiem, tak? To ja proponuję, żebyśmy zrobili tak. Weź sobie urwij taką małą gałązkę. Spróbuj ją odpalić od końca. No, najpierw krzesiwo. <laughs> Pierwszy raz odpalasz zapalniczkę w życiu?
No.
To musisz zrobić tak, patrz. Cyk. To kółeczko zapala ogień. Musisz je potrzeć i tutaj spróbuj. Mocniej. Ty jesteś prawo czy leworęczny?
Tak.
No to prawą będzie ci wygodniej. Czyli co teraz trzeba zrobić? Teraz trzeba będzie paliwo odpalić, tak? No to ja pomogę, jako że dzieciom. A, już się oparzyłem łapę. Wiatr wieje w tą stronę, że akurat płomień. Pali się? No to odpalaj. A jak nie? No, zapalaj. Spróbuj, spróbuj przyłożyć, może. Nie, nie odpali się? Dobra, to ja odpalę, dobra? Nie będziemy się... O, już się pali. Ostrożnie teraz, żebyś nie poparzył sobie nie przez maszynkę. I zauważ, że masz podwójne. Masz podwójne uszko. Obróć się do kamery.
To ja teraz włożę na ogień kubek.
No i co nam pozostało?
Czekać.
Czekać. To poczekamy.
Okej.
Zanim się nam tutaj woda nie zagotuje, mam takie pytanie dla Ciebie jako osoby, która pierwszy raz w życiu odpala maszynkę. Jakie wrażenia?
No, bardzo ekscytuje. Bardzo mnie to ekscytuje, że odpalam tą maszynkę.
Rozumiem.
W sensie kuchenkę.
Rozumiem. A było coś trudnego, żeby ją tak uruchomić?
Podpalić.
Palić. No, podpalanie jest zawsze najcięższe i to lepiej zostawić dorosłemu, jak się nie ma już doświadczenia. Jeszcze mam jedno pytanie, a czy dużo tam jeszcze paliwa zostało?
Chyba zobaczę, już trochę się spala, ale
Tak? Ale jeszcze wystarczy, jak myślisz, na rozpalenie kuchenki?
tak,
Znaczy na zagotowanie wody?
nie, no raczej nie.
Nie? To trzeba otworzyć nowe?
Nie no, jeszcze trochę ten wytrzyma.
To jeszcze poczekamy, tak?
Tak, ja będę sprawdzał co jakiś czas.
Dobra. Mhm. A zobacz, co się dzieje z kuchenką.
Wiem, widzę.
Ona jest pomalowana chyba farbą żaroodporną i ta farba pod wpływem temperatury schodzi. Zgasło?
Mhm, zgasło.
No to trzeba szybciutko, widzisz, to trzeba było szybko dodać paliwa. Teraz będziemy musieli rozpalać raz jeszcze.
<laughs> No, pojawił się mały problem.
No, problem jest taki, że nam się woda nie zagrzeje. Pozwoli, że ja pomogę, wiesz, bo to jest trochę niebezpieczne wkładać. Rączki kubka jeszcze. A, są gorące. Czyli jak każdy bushcraftowiec, proszę, nałóż rękawicę, podnieś kubek.
Co to jest?
No, nie na tą rękę.
Nie wiem, widzę.
I szybciutko będę musiał jeszcze raz rozpalić paliwo, a ty mi kubek będziesz musiał przytrzymać, tak?
Jeszcze duże są.
No, dużo, dużo, ja wiem. No, złap za rączkę, staraj się nie wylać. Nie wylać wody. Podnieś. Dobra, i sekundę, jeszcze podpalę.
No, nawet było mniej, więcej niż 300 ml.
Bo chciałeś 200. Dobra, wstawiaj szybko. No. I czekamy.
No, to poczekam.
Sprawdzić już, czy woda się nadaje do... No, raczej nie po paliwie, musisz sprawdzić w środku.
No, bardzo dużo bąbelków.
Tak?
Jest bardzo dużo. Jako ciekawostkę powiem, że to ma zapach waty cukrowej albo popcornu, to spalone paliwo.
To co, słychać już nawet, że woda się gotuje.
No tak, super.
To co? No to trzeba ściągnąć teraz ostrożnie. Kubek z ognia. Masz rękawicę. Nie poparz się. O. Postaw na ziemię, bo się poparzy, zaraz rękawice przejdą. No i proszę zaparzyć sobie herbatkę.
No okej.
Daj mi rękawicę, ja teraz gaszę ogień.
To ja sobie herbatę zaparzę. Już wkładam troszeczkę i No serio dziwne jest to, że to paliwo ma zapach waty cukrowej.
Okej, herbatka się parzy, zatem 2-3 pytania dalej, panie Krzysztofie. Jak pan ocenia tą maszynkę? Czy fajna, czy nie fajna?
No fajne.
Czy dziecko sobie z tym poradzi?
Tak.
A jakie małe?
W sensie takie małe, nie, tak 10-9 lat.
Aha, czyli 9-10-latek już sobie poradzi, tak? Ale oczywiście pamiętamy, że wszelkie zabawy z ogniem nie zostawiamy dzieciom nie zostawiamy dzieci bez nadzoru, tylko musimy zawsze patrzeć, co się dzieje, bo ogień to jednak jest żywioł, poparzyć się można bardzo prosto, a zrobić krzywdę sobie i komuś też nie trudno.
No to.
No generalnie czekamy teraz, aż się zaparzy herbatka. Wrócimy do Was, jak herbatka będzie już gotowa i Krzyś powie, czy mu smakuje, czy nie.
Okej, no przelałem sobie do porcelanowego kubka herbatę, no i teraz będę dodawał cukier i mieszał. Teraz sobie wezmę cukier.
No, cukier też mi byle jakim opakowaniu, tylko specjalnym, tak? To zwana cukiernica polowa.
Survivalowy.
To widać.
Bardzo dobrze. Ale jak chcesz zamknąć łyżeczkę z łyżeczką?
Dwie daj. A no w sumie tak.
No, trzeba trochę na głową ruszyć. Dobra. Zamknij teraz opakowanie.
No i teraz zamieszam.
Ty scyzorykiem mieszasz?
Nie. Nie mieszam z scyzorykiem. No,
No, jak wrażenia?
naprawdę dobra kuchenka.
Tak? Czyli polecasz ją innym dziewięciolatkom?
9 na 10.
9-10, tak?
Pod opieką dorosłych.
Pod opieką dorosłych oczywiście.
A takim 68-letnim?
Też.
Tak?
To komu byś jej nie polecał tej kuchenki?
Od lat 0 do 8.
Dobrze. A myślisz, że nie ma rozgarniętych ośmiolatków, którzy daliby sobie radę z tą kuchenką?
No w sumie da się.
Czyli generalnie podsumowując, jak widać, Krzysztof dał sobie radę z rozpaleniem tej kuchenki i z zagotowaniem wody na herbatę, nawet mimo tego, że ma lat 9 i jeszcze dokładnie nie włada zapalniczką. No i bardzo dobrze, to znaczy, że jeszcze palić papierosów nie pali. To jest ten plus.
No nigdy nie będzie.
Generalnie herbatka mu smakuje, zatem to wszystko w temacie gotowania wody na kuchence WP. Teraz przejdźmy do drugiej części filmu.
Krzysiek swoją herbatkę wypił, wróciliśmy do domu. Czas kontynuować wątek sznurkowy. Zanim jednak przejdę do sznurków, chciałem przypomnieć o dwóch ważnych wydarzeniach, które odbędą się w kwietniu. Pierwsze to jest targi Expo Hunting and Survival and coś tam, coś tam, które mają miejsce na pograniczu Sosnowca i Dąbrowy Górniczej w hali Expo Silesia. Targi odbywają się 5, 6 i 7 kwietnia, piątek, sobota, niedziela. Trochę znanych wystawców, parę fajnych marek. Ja oczywiście postaram się pojawić, będą to już moje trzecie czy czwarte targi z kolei. Lubię tam jeździć, fajny klimat, ciekawe rzeczy do zwiedzenia. No i mam nadzieję, że Jarek też wybierze się ze mną, zapowiada się, także oby dał radę. Drugie wydarzenie to jest tydzień po świętach wielkanocnych, czyli ostatni tydzień kwietnia, jak dobrze pamiętam, trzydniowe urodziny kolegi Mordena z kanału Postapokaliptyczny przez Świat. Nazywa się to Poza Szlakiem, organizuje to Viking i Morden. Też gdzieś tam pewnie link za chwileczkę się przewinie do ich kanałów. Zerknijcie, też się wybieram, no co prawda nie na 3 dni, tylko na 2, sobotę i niedzielę ze względu na pracę, jeżeli dożyję, ale myślę, że będzie warto. Przejdźmy teraz do sznureczków. Do nakręcenia tego filmu skłoniły mnie trzy wydarzenia. Pierwszym wydarzeniem jest jeden z filmów Kane'a, w którym pokazuje swoje EDC. Jednym z elementów jego EDC, które nosi zawsze przy sobie, jest bransoleta survivalowa. Co to jest dla niewtajemniczonych, za chwilkę wytłumaczę. Drugim były moje dzisiejsze wiosenne porządki w moim takim niezbędniku, przyda się tniku, o, prędzej bym to określił. I trzecia sprawa, niedawna wizyta bardzo sympatycznego właściciela firmy Splot z Gliwic, który zrobił mi malutką niespodziankę. Przejdźmy do sedna. Pierwszą rzeczą, o której wspominałem, to jest bransoleta survivalowa. Ci, którzy tam troszeczkę siedzą w klimacie, będą wiedzieli, co to jest. Ci, którzy nie siedzą absolutnie, dla nich to jest novum. Bransoleta survivalowa to jest coś takiego, co każdy survivalowiec nosi na ręce. Czy jest to potrzebne, czy nie, <laughs> to jest kwestia dyskusyjna i toczą się o tym jakieś tam dyskusje. Generalnie ja swoją bransoletę noszę już od kilku lat. Sam ją zrobiłem, sam je robię właściwie, z tego prostego powodu, że to już jest któraś wersja z kolei. Od czasu do czasu je wymieniam, bo tamta mi się znudzi albo coś nowego do niej wprowadzam, więc generalnie, tak jak mówię, ta bransoleta żyje własnym życiem. Wykonana moja jest w splocie King Cobra.
Najbardziej popularny splot dla tych bransoletek. Wiele tutoriali w internecie, zarówno polskich, jak i w językach obcych, znajdziecie, jak wykonać taką bransoletę. Moja wykonana jest w splocie King Cobra, jak już wspomniałem, czyli podwójnej kobry lub też kobry królewskiej. Jest to po prostu jeden splot kobra nawinięty na drugą bransoletkę kobry. Co daje nam taka bransoletka pokrótce? Przede wszystkim samo zapięcie. U mnie jest to klamra typu Fastex i ten Fastex oprócz tego, że zamyka mi bransoletę, posiada jeszcze kompas. Tutaj z boku gwizdek widać i dodatkowo jeszcze posiada takie minimalistyczne krzesiwo. W jakichś tam cięższych warunkach ono się tam pewnie nie sprawdzi. Poza tym ciężko jest skrzesać ogień tą bransoletą, bo trudno jest, znaczy dość krótka jest ta bransoleta ze względu na obwód dłoni, więc ciężko czasami skrzesać, no ale to jest taka sytuacja awaryjna. <laughs> Wyobrażam sobie kogoś, kto z ziemniętymi rękami próbuje skrzesać ogień tym krzesiwem. Po pół godzinie jest już tak rozgrzany, że praktycznie rzecz biorąc nie musi już w ogóle rozpalać ogniska. No ale żarcik żarcikiem. Jakie jeszcze zastosowanie tej bransolety? Najważniejsze. Ta bransoleta składa się z około 6, znaczy moja składa się z około 6, może nawet trochę więcej metrów sznurka. Ten sznurka, linki. Ta linka jest w pełni odzyskiwalna. Po rozplątaniu węzła mamy około 6 metrów dostępnego materiału do wykonania zawieszenia hamaka, do naprawienia jakiejś tam rzeczy z wyposażenia, do zrobienia sobie, no nie wiem, do aparatu fotograficznego jakiejś linki. Generalnie ze sznurkiem można praktycznie zrobić wszystko. Normalnie w przypadku splotu Cobra tej linki jest 2 razy mniej, no ale jeżeli robimy King Cobra, czyli bransoletkę na bransoletce, wtedy wiadomo, ilość tego sznurka nam się zwiększa. Oczywiście jak ktoś ma drobniejszą dłoń, no to sznurka tej linki będzie trochę mniej. Ktoś ma dłoń większą, tej linki będzie odrobinę więcej. Pierwszy, że tak powiem, motyw, który skłonił mnie do kręcenia filmu. Drugi to jest moje dzisiejsze porządki. W moim przydasietniku mam taki totalny bałagan, po prostu już przestałem nad tym panować, ale postanowiłem Wam pokazać, co tam jest w środku. U mnie, może będzie widać, może nie. Sypie się po prostu wszystko. Nie mam kiedy tego uporządkować, właściwie nawet nie chcę się do tego zabierać z czystego lenistwa. Ale jakieś tam linki od Baribala, jakieś paski, to wszystko, co zostało z wyposażenia. Ale największą ilość miejsca w całym tym przydasietniku zajmują u mnie linki. Linki gliwickiej firmy Splot. Te linki służą mi do różnych funkcji, począwszy od wykonania bransoletek parakordowych dla swoich znajomych poprzez zastosowanie ich na sznurówki. Cienka linka też służy do wykonania jakichś tam delikatnych bransoletek. Zdarzyło mi się też z takiej linki wykonać w splocie Cobra obroże dla psa, pasek do spodni i tego typu rzeczy. Dlaczego akurat z tej linki, a nie z najbardziej popularnej, czyli z parakordu, czyli linki spadochronowej amerykańskiej? O tym też za chwileczkę. No a trzecim motywem, który skłonił mnie do nakręcenia dzisiejszego filmu, to jest właśnie wizyta miłego właściciela firmy Splot. Firma Splot z Gliwic zajmuje się produkcją właśnie wszelkich linek żeglarskich. Te linki nadają się do zastosowań budowlanych. Właściwie no, ja stosuję zamiast parakordu, więc wszystko, co tylko przyjdzie mi na myśl, począwszy od, nie wiem, no, związania czegoś, co mi się rozwiązało, czy tam rozpruło, skończywszy na tym, że używam tego nawet w warunkach polowych jako awaryjne taśmy do hamaka, czy też rozwieszam sobie to pomiędzy drzewami i służy do suszenia ciuchów. Linka ma zastosowań tyle, ile pomysłów przyjdzie Wam do głowy. A dlaczego wizyta tego miłego właściciela firmy Splot? Ano dlatego, że jakiś czas temu, jak rozmawialiśmy, wspominał mi o tym, że wprowadzają do oferty linki z nietypowym oplotem. To znaczy do tej pory oplot, jaki mieli, był albo jednokolorowy, albo taki, jaki przypominał, no nie wiem, jednokolorowy. No to powiedzmy czarny, powiedzmy zielony, powiedzmy jakieś tam inne kolory. Zapraszam Was na stronę Splotu do zapoznania się z ich ofertą, bo naprawdę warto, a linek mają bardzo dużo. Linki jakieś tam dwukolorowe, nie wiem, czy będzie widać, taka niebiesko-czarna. Tych linek jeszcze mają jakieś pomarańczowe, żółte, no kurczę, po prostu gdyby nie to, że teraz jakiś jest LGBT i coś nam się źle kojarzy, to bym powiedział, że tęczowy. Ale słowo tęcza jest obecnie słowem zakazanym, także nic na ten temat nie mówię. Oni wprowadzili teraz linki, czy wprowadzają, bo są w trakcie produkcji, linki w oplocie kamuflażowym. Jest to linka, której oplot udało mi się zdobyć, taka czarno-zielona. I drugą linką to jest taka bardziej pustynna, ona chyba tam jest coś w kojocie, no ale jeszcze nie miałem okazji trzymać jej w rękach. Skoro coś takiego się pojawia, no to stwierdziłem, że warto się zapoznać z tymże oplotem. On jeszcze nie ma rdzenia, więc generalnie jako sama linka nie może służyć, ale <laughs> mimo tego, że dostałem tej linki tam kilkanaście metrów, to już w tej chwili posłużyła mi jako sznurówki do butów z Decathlonu, takie myśliwskie. Zrobiłem do niej właśnie, przepraszam, nie ta ręka, gdzie jest ta bransoletka?
Pierwszy splot Cobra, czyli ten, który jest wewnątrz bransoletki, zrobiony jest właśnie z tejże linki, znaczy tego oplotu, czy tam tego rurki takiej, nie wiem jak to powiedzieć. No i dodatkowo jeszcze zdarzyło mi się pohuśtać przez chwilę na tym oplocie. Bardzo fajny, bardzo jestem z niego zadowolony. No i generalnie jak ze wszystkich linek Splotu. Korzystam z ich linek już od kilku lat, od czasu, kiedy zająłem się tematyką właśnie taką przeżyciową. Dlaczego? Z dwóch powodów. Przede wszystkim z tego, co udało mi się wyczytać i dowiedzieć, ich linki nie są jakościowo gorsze od właśnie tego przysłowiowego amerykańskiego paracordu 550. Chociaż mają na pewno trochę inną strukturę, czyli inne są w dotyku, są trochę bardziej sztywne, ale przez jakiś czas używania stwierdzam, że wolę ich linki. Dlaczego? Pierwsza bransoleta wykonana z czarnego paracordu bardzo szybko poszła do kosza, z tego względu, że ja z tą bransoletą bardzo długo chodziłem. To znaczy miałem ją na rękach prawie 24 godziny na dobę, myłem się, kąpałem, wykonywałem różne czynności i niestety do tej bransolety bardzo chętnie lepił się brud, tłuszcz, jakieś zanieczyszczenia. Poza tym bardzo szybko ta bransoleta zaczęła niestety jakby nie było śmierdzieć. Generalnie czytałem, szukałem jakichś linek w marketach budowlanych, tego typu rzeczy, no ale tam nie wiadomo, kto jest producentem, jakie mają parametry te linki, nie ma absolutnie nic. Udało mi się na szczęście w swoim mieście, w którym mieszkam, znaleźć Splot i dlatego bardzo się cieszę, że mają w ofercie takie rzeczy, które mnie interesują. Splot jest nie tylko zakładem produkcyjnym, mają też przy zakładzie swój własny sklep i sprzedają tam akcesoria żeglarskie, więc zapewne wielu z Was, którzy parają się przygodą pod żaglami, będzie znało ich produkty. Ja oprócz jeszcze linek używam ich, nie wiem czy ich produkcji, czy z ich oferty taśm takich do hamaka. Chodzi o to, że zamiast linek wolę taśmy, prościej się wiąże, nie trzeba znać jakichś specjalnych węzłów, a dodatkowo jeszcze oplatane tą taśmą drzewa nie mają tak pokaleczonej kory, to jest dla nich zdrowie. Jeżeli chodzi o wytrzymałość takiej linki, za chwileczkę pokażę Wam wytrzymałość linki poliamidowej. One są na stronie Splotu oznaczane jako PA. To są chyba ich najwytrzymalsze linki. Zaletą oprócz wytrzymałości jest również to, że one nie toną. To są linki żeglarskie, więc one raczej nie powinny tonąć. No i co? No to dobra, przejdźmy teraz do testu. Zobaczymy, czy te linki są wytrzymałe, czy nie. Przeprowadzę teraz taki drobny, domowy test wytrzymałości tej linki. Będę tylko musiał ubrać jakieś kapcie i rękawice.
Nie wiem, czy widać, czy nie. Tutaj na dole na lince zrobiłem sobie taki węzełek, co spowoduje, że będę mógł na niej oprzeć nogi. No i spróbujemy się chwilkę pohuśtać. Mam tylko nadzieję, że hak wytrzyma i że ja wytrzymam, bo kondycyjnie to też trzeba trochę ten. No to uwaga, huśtamy się. Uwaga. O matko. Trzeba być debilem, żeby takie testy robić, rozwalając sobie mieszkanie. Ale czego się nie robi? Dla widzów. Poskaczmy. Poskaczmy. Okej. Muszę powiedzieć, że ja tego testu nie wytrzymam więcej, a linka wytrzymuje. Jak mieliście okazję przed chwileczką zobaczyć, linka poliamidowa Splotu potrafi wytrzymać ciężar takiego 95 prawie kilowego człowieka jak ja. I to jeszcze dynamicznie, nie statycznie. No jednak jakąś tam sporą wytrzymałość posiada. Dokładnych parametrów linek nie pamiętam, zawsze można zapytać właśnie tam na stronie Splotu, chętnie odpowiedzą, też jakieś parametry powinny być podane. Ja kiedyś miałem okazję prowadzić dyskusję, krótką, bo krótką, z jakimś miłym, sympatycznym internautą, który bardzo zajadle bronił paracordu. Stwierdził, że to są najlepsze linki pod słońcem, że przy pomocy takiej linki wyciągnął jeepa z gdzieś tam wpadniętego do rowu. Nie neguję, bardzo możliwe. Dla mnie ogromną zaletą właśnie tych linek poliamidowych jest to, że są ponad 2 razy tańsze od paracordu. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, ja jeepa w życiu nie <laughs> będę wyciągał z rowu, bo po prostu nie mam. A w razie gdyby coś tam się stało, to zawsze w samochodzie wożę jakąś taśmę do holowania, także generalnie tutaj nie mam potrzeby męczyć samochodu zwojem takiego paracordu. Poza tym linki znacznie dłużej trzymają swoje parametry. W przypadku paracordu to jest tak, że ona po jakimś dłuższym czasie, kiedy leży zwinięta, nawet nieużywana, ona po prostu traci swoje właściwości, już nie jest aż tak mocno wytrzymała. W przypadku tych linek poliamidowych ta wytrzymałość, wydaje mi się, jest dłuższa, znaczy trwałość. Trwałość tych linek jest dłuższa, są mniej podatne na upływ czasu. Czyli Wytrzymałość akurat dla moich potrzeb jest. Cena bardzo przyzwoita, bo zależy od grubości, potrafią kosztować nawet poniżej złotówki za metr. Bardzo duży wybór. Jeżeli dobrze pamiętam, Splot te linki ma w ofercie w średnicach od 2 chyba do 12 mm. Także generalnie jest w czym wybierać. O kolorystyce już wspomniałem. Czyli co? Czyli zapraszam Was serdecznie na stronę internetową Splotu. Zobaczcie, co tam mają, może znajdziecie dla siebie coś ciekawego. Ja oczywiście czekam na kolejną dostawę oplotu, a może już gotowych linek w tym kamuflażu pustynnym i na pewno coś z niego sobie wymyślę, a jeżeli nawet będzie leżała, to i tak trafi z powrotem do mojego zasobnika EDC jako linka awaryjna rezerwowa, oprócz oczywiście tej, którą noszę na ręku w bransolecie survivalowej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, nie zanudzam więcej. Do zobaczenia przy najbliższej okazji, czyli pewnie przy filmie. Trzymajcie się i tradycyjnie marynarskim ahoj. Żegna się z Wami Red 2.